Obok samolotu, który od trzech tygodni stał unieruchomiony, pojawiła się elegancka kobieta. I od tej chwili wszystko zaczęło się zmieniać. W hangarze mechanicy byli już na skraju rezygnacji, a jednak dźwięk jej kroków przerwał ciszę i zwrócił uwagę wszystkich. Czy ktoś, kto wygląda zupełnie zwyczajnie, może kryć w sobie talent większy niż doświadczenie całej załogi? Czy to w ogóle możliwe? Bo tego dnia wydarzyło się coś, czego nie przewidział żaden ekspert i co na zawsze odmieniło bieg tej historii. Jesienne słońce wpadało przez zardzewiałe drzwi hangaru lotniska we Wrocławiu, rysując falujące cienie na betonowej podłodze. Metaliczną ciszę przerywał jedynie odległy szum startujących samolotów pasażerskich. Na samym środku stał nieruchomy Beechcraft Bonanza. Jego biała sylwetka z niebieskimi pasami wciąż lśniła, ale silnik od trzech tygodni ani razu nie ożył. Siedmiu mechaników, dłonie pokryte olejem, twarze zmęczone latami pracy, próbowali wszystkiego. Rozmontowywali przewody, testowali pompy paliwowe, wymieniali świece zapłonowe, a samolot uparcie milczał. Każda próba kończyła się tym samym. Krótki metaliczny jęk, a potem beznadziejna cisza. Świadkiem tej bezradności była młoda kobieta, która znalazła się tam przypadkiem. Aleksandra Zielińska, dwadzieścia cztery lata, pochodziła z małego Opola. Przyjechała tylko po to, by spędzić kilka dni urlopu z kuzynką z Warszawy. W sukience w kwiaty i cienkich obcasach wyglądała raczej na turystkę niż na kogoś zainteresowanego techniką. W pośród zimnych, stalowych konstrukcji hangaru wydawała się aktorką, która pomyliła scenę. A jednak w jej spojrzeniu było coś więcej. Śledziła każdy kabel, każdą śrubę, jakby próbowała odczytać ukryty język. Od dziecka lubiła słuchać odgłosów maszyn. Wakacje spędzała najczęściej u wujka, mechanika, który zawsze poważał. Silniki mówią, ale tylko ci, którzy potrafią słuchać, naprawdę je rozumieją. W tej chwili podeszła do niej kuzynka Magda z dwiema filiżankami kawy. Co tak uważnie oglądasz? Ten samolot stoi tu od twojego przyjazdu. Mechanicy mają go już dość. Aleksandra, nie odrywając względów u Banzy, wyszeptała. Nie wydaje ci się to dziwne? Z zewnątrz wygląda idealnie, a jednak coś w środku nie pozwala mu latać. Jakby jakaś niewidzialna siła go zatrzymywała. Magda uśmiechnęła się i wzruszyła ramionami. Daj spokój, co cię obchodzi silnik? Chodź, pokażę ci miasto.
Ale w Aleksandrze ciekawość już się obudziła. Nie mogła powstrzymać tego znajomego impulsu. Silnik zdawał się do niej szeptać. Podejdź bliżej, posłuchaj mnie. A w hangarze pachnącym olejem i przesiąkniętym porażką kroki pozornie zwyczajnej kobiety miały za chwilę odmienić wszystko.
Andrzej Krawiec, około sześćdziesięcioletni mechanik z włosami pachnącym olejem i twarzą naznaczoną zmęczeniem, zauważył kobietę zbliżającą się do samolotu. Odłożył śrubokręt i ostrzegł ostrym tonem. Proszę pani, niech się pani nie zbliża, to nie jest bezpieczne miejsce. Aleksandra zatrzymała się z lekkim uśmiechem. Jestem tylko ciekawa. Naprawdę sprawdziliście wszystko? Andrzej zmierzył ją wzrokiem od stóp do głów. Cienka sukienka, staranny makijaż, elegancki sposób bycia. Nic tu nie pasowało w hangarze przesiąkniętym zapachem paliwa i smaru. Wszystko, mruknął. Układ elektryczny, pompy paliwowe, świece, przewody, magnety. Ten samolot powinien latać, a stoi jak zaklęty. Aleksandra zmarszczyła brwi. A sprawdziliście kolejność zapłonu? W hangarze zapadła cisza. Młody mechanik Kamil parsknął śmiechem i szepnął. Hm, turyści obejrzą parę filmów na YouTubie i już myślą, że są ekspertami. Ale wyraz twarzy Andrzeja nagle się zmienił. To nie było pytanie kogoś przypadkowego. Odpowiedział powoli. Tak, to znaczy pobieżnie, ale dlaczego pani o to pyta? Aleksandra, nie odrywając wzroku od silnika, odparła spokojnie. Bo to słychać. Silnik próbuje zaskoczyć, ale iskra nie pojawia się we właściwym momencie. To tak jakby piosenka zaczynała się nie w tym takcie. Andrzej zawahał się. Od trzech tygodni ta usterka dręczyła go i raniła jego zawodową dumę. A jednak słowa młodej kobiety rozpaliły w nim małą iskrę nadziei. Pani, jeśli naprawdę jest pani tego pewna, może zechce pani przyjrzeć się z bliska. Oczywiście, jeśli nie przeszkadza trochę brudu. Aleksandra odetchnęła głęboko i zdjęła buty. Brudu się nie boję, ale będzie pan musiał znaleźć mi kombinezon. Kilka minut później wróciła z biura nie do poznania. W granatowym roboczym stroju, z podwiniętymi rękawami, włosami związanymi w ciasny kucyk i twarzą bez makijażu wyglądała zupełnie inaczej. Mechanicy spojrzeli po sobie ze zdziwieniem. Zniknęła elegancka turystka, a jej miejsce zajęła kobieta, która pewnym krokiem podchodziła do silnika. Zakładając rękawice, Aleksandra podniosła głos. Teraz powiedzcie mi, w jakiej kolejności sprawdzaliście systemy. Wokół zgromadził się tłum. Jedni patrzyli z ciekawością, inni z kpiną. A jednak po raz pierwszy w hangarze dało się poczuć ciszę zmieszaną z nadzieją.
Kamil zaczął wyliczać jednym tchem. Cały układ elektryczny sprawdzony, nowy akumulator, alternator, regulator, wszystkie przewody od akumulatora do rozrusznika, pompy paliwowe główna i pomocnicza, filtry, przewody, wtryskiwacze.
Andrzej dodał. Układ zapłonowy też. Lewy i prawy magneto, przewody, nowe świece. Aleksandra kiwała głową, układając wszystko w myślach jak na schemacie. Gdy jednak padło słowo magneto, podniosła rękę. Chwileczkę, sprawdziliście ustawienie wyprzedzenia zapłonu w magneto? Mechanicy spojrzeli po sobie. To pytanie nie należało do oczywistych. Andrzej mruknął nieco zakłopotany. Magneto tak, ale konkretnej krzywej nie. Aleksandra pochyliła się nad silnikiem. To może być właśnie problem. Jeśli iskra pojawia się w złym momencie, silnik nigdy się nie dostosuje, choćby miał paliwo i ogień. To jakby orkiestra grała melodię, a jeden instrument wszedł za wcześnie. Andrzej podniósł rękę, uciszając Kamila, który już miał się roześmiać. Mrużąc oczy, obserwował młodą kobietę. Jej powaga nie wyglądała na udawaną. Aleksandra wzięła głęboki oddech. Spróbujcie jeszcze raz. Muszę usłyszeć ten dźwięk. Andrzej wszedł do kokpitu i nacisnął rozrusznik. Bonanza zawyła metalicznym jękiem i znów zapadła cicha. Mechanicy ze zniechęceniem spuścili głowę. Ale Aleksandra zamknęła oczy i wsłuchała się w każdy ton. Poruszyła wargami. Tak, synchronizacja się rozchodzi. To nie usterka części. To kwestia czasu zapłonu. Nagle w hangarze rozległy się ciężkie, szybkie kroki. Zbliżał się mężczyzna w garniturze o szerokiej sylwetce, a jego głos odbił się echem. Co tu się dzieje? Kim jest ta kobieta i dlaczego grzebie przy moim samolocie? Mechanicy drgnęli. To był właściciel, Marek Lewicki, jeden z najbogatszych biznesmenów Warszawy. Wbił wzrok w Aleksandrę. Płacę za profesjonalizm, a nie za eksperymenty z turystami. Aleksandra nie podniosła głosu, spojrzała mu prosto w oczy. Panie Lewicki, rozumiem pańskie obawy, ale jestem przekonana, że znalazłam przyczynę awarii. Atmosfera zgęstniała. Mechanicy milczeli, szef wahał się między gniewem a dziwnym szacunkiem dla młodej kobiety. Ciszę przerwał Andrzej. Panie, od trzech tygodni nie możemy tego naprawić. Ona ma pomysł, warto spróbować. Lewicki poczerwieniał, ale w końcu wycedził przez zęby. Dobrze, ale jeśli coś pójdzie nie tak, zapłacicie za to słono. Aleksandra podwinęła rękawy kombinezonu i powiedziała stanowczo. Nic się nie stanie. Potrzebuję tylko ciszy, bo silnik do mnie mówi. I wtedy hangar po raz pierwszy zanurzył się w absolutnym milczeniu, w którym mieszał się lęk z nadzieją.
W hangarze zapadło milczenie. Nawet odgłosy samolotów za oknem zdawały się cichnąć. Wszystkie spojrzenia skupiły się na młodej kobiecie. Podwinąła rękawy kombinezonu, związała włosy w ciasny kucyk. Nie wyglądała już jak turystka, lecz jak mechanik gotowy do pracy.
Dokonała pierwszego ustawienia. Andrzej, spróbuj. Silnik zawarczał. Brzmiał inaczej niż wcześniej, ale wciąż bez życia. Aleksandra zamknęła oczy. Lepiej, ale to jeszcze nie to. Jeszcze raz. Druga regulacja. Rozrusznik. Krótkie harczenie i cisza. Wszyscy wstrzymali oddech. Lewicki zerknął zniecierpliwiony na zegarek. Hmm, to nie ma sensu, wymamrotał. Ale w oczach Andrzeja pojawił się błysk. On też słyszał, że dźwięk się zmienia. Trzecia regulacja. Silnik wydał z siebie krótki, potężny ryk i znów ucichł. Aleksandra uśmiechnęła się szeroko. <laughs> Prawie. Synchronizacja jest dobra, ale coś jeszcze. Kontrola mieszanki jest lekko przesunięta. Młody Kamil podszedł i sprawdził dźwignię. Rzeczywiście, była przesunięta o kilka milimetrów. Znalazłem. Musiała się przesunąć przy wcześniejszych kontrolach. Aleksandra skinęła głową. Teraz powinno być dobrze. Spróbujmy raz jeszcze. Andrzej usiadł w kokpicie. W hangarze panowała cisza tak gęsta, że można było usłyszeć bicie serc. Przekręcił kluczyk. Najpierw cichy, drżący pomruk. Potem potężny, równy ryk. Bonanza ożyła po raz pierwszy od trzech tygodni. Tłum eksplodował oklaskami. Mechanicy patrzyli na siebie z niedowierzeniem, świadomi, że uczestniczą czymś niezwykłym. Na twarzy Lewickiego gniew ustąpił miejsca zdumieniu i niechętnemu podziwowi. Powoli podszedł do Aleksandry. To, czego nie udało się naprawić przez trzy tygodnie, ty zrobiłaś w kilka godzin. Nie zrobiłam tego sama. Wy pracowaliście nad tym tygodniami. Ja tylko usłyszałam właściwy ton. To, co powiedział mi silnik. Tym razem z ust Lewickiego padły zupełnie inne słowa. Może się myliłem. Może ekspert, którego szukaliśmy od początku, stał tuż przed nami. Ale dla Aleksandry to był dopiero początek, bo w hangarze Lewickiego stał jeszcze jeden samolot. Maszyna z usterką znacznie bardziej tajemniczą. I to ona miała popchnąć Aleksandrę do podjęcia najważniejszej decyzji w jej życiu.
Aleksandra przesuwała latarkę po skomplikowanych połączeniach silnika, muskając palcami przewody i śruby. Wszyscy wokół śledzili jej ruchy jak zahipnotyzowani. Ciszę przerywał tylko szelest papieru i pojedyncze metaliczne stuknięcia. Po pół godzinie zatrzymała się nagle i wskazała na złącze cienkiego przewodu. Oto ono, szepnęła. To połączenie rozszerza się inaczej.
Andrzej zmrużył oczy. To tylko elektryczna wtyczka pompy paliwa. Tak, ale wykonana z niepasujących materiałów, odpowiedziała ostro. Korpus i element łączący są z różnych stopów. W powietrzu przy wzroście temperatury tworzy się mikroskopijna szczelina. Kilka sekund przerwy i silnik traci moc. Jan pobladł. Dokładnie to wydarzyło się podczas lotu. Lewicki podszedł szybkim krokiem. Jak to zauważyłaś? Oleksandra spojrzała mu prosto w oczy. To język silnika. Dane dały mi schemat, ale w głowie usłyszałam jego dźwięk. Krótka przerwa, jak nieprawidłowy oddech. Andrzej chwycił złącze i potrząsnął nim. Zadrżało. Oczy miał szeroko otwarte. Masz rację! Oleksandra mówiła pewnym głosem. Rozwiązanie jest proste. Trzeba wymienić to złącze na materiał o zgodnym współczynniku rozszerzalności cieplnej. Wtedy problem nie wróci. W hangarzu słychać było tylko zaskoczone westchnienia. Jan pochylił głowę. Pani Zielińska, właśnie ocaliła pani dziesiątki istnień. Lewicki przez chwilę milczał. Potem odezwał się niespodziewanie. Dołącz do nas. Zostań naszą konsultantką. Nie tylko tu, mam kontakty w największych firmach lotniczych. Oleksandra zamarła. Ja... Przecież jestem tylko na wakacjach. Mam pracę w Rzeszowie. Lewicki uśmiechnął się i powiedział. Ale twoja pasja jest tutaj, nie możesz temu zaprzeczyć. Zostań jeszcze tydzień. Poznasz ludzi z Boeinga, Airbusa, a nawet przemysłu obronnego. Serce Oleksandry waliło jak oszalałe. Kilka dni wcześniej była zwykłą turystką. Teraz otrzymywała propozycję, która mogła otworzyć jej drzwi do całego świata. Andrzej podszedł i powiedział szeptem. Trzydzieści lat w tej pracy. Spotkałem tylko trzy osoby, które słyszały silniki tak jak ty. Oni zmienili lotnictwo. Może teraz twoja kolej. Oleksandra wsunęła ręce do kieszeni kombinezonu i uniosła głowę. Na jej twarzy mieszał się strach i nadzieja. Muszę to przemyśleć, wyszeptała. Ale w głębi duszy już wiedziała. Dźwięk silników zaprowadziła ją na nową drogę i nie było odwrotu.
Tej nocy Aleksandra stała przy oknie w małym mieszkaniu swojej kuzynki Magdy. W oddali migotały światła Wrocławia, a pas startowy lotniska rysował na niebie jasną linię. W dłoni ściskała telefon, wahając się, czy zadzwonić. W końcu zebrała się na odwagę i wybrała numer matki. Mamo, powiem ci coś, w co trudno uwierzyć. Głos jej drżał. Opowiedziała o wszystkim, co wydarzyło się tego dnia. O silniku Bonanzy, który milczał trzy tygodnie, o śmiertelnie groźnej awarii King Aira, o propozycji Lewickiego.
Zapadła długa cisza. Potem matka wzięła głęboki oddech. Kochanie, zawsze wiedziałam, że jesteś inna, ale bałam się. U nas dziewczynom nie wypada grzebać przy silnikach, a jeśli tam ktoś widzi twoją wartość, może właśnie tam jest twoja droga. Aleksandrze napłynęły łzy do oczu. A co z wami? Mam was zostawić? Od lat idziemy własną ścieżką, przerwała matka. Teraz twoja kolej. Potem zadzwoniła do wujka Stanisława, jedynej osoby, która uczyła ją słuchać silników. Wujku, pamiętasz, jak mówiłeś, że silniki mają swój głos? Dziś ci udowodniłam, że miałeś rację. Stanisław rozśmiechał się serdecznie. Wiedziałem! Twoje uszy słyszą inaczej, Aleksandro. Jeśli świat jest gotów, by cię słuchać, idź i pokaż, co potrafisz. Ale pamiętaj, skąd jesteś. Kiedy odłożyła telefon, dłonie jej drżały. Czuła jednocześnie strach i ekscytację. Wtedy Magda usiadła obok. Jaką podejmiesz decyzję? Aleksandra wzięła głęboki oddech. Nie wiem, ale pierwszy raz czuję się kapitanem własnego życia. Następnego ranka wróciła do hangaru. Czekali tam Lewicki i Andrzej. Na stole leżała teczka z umową. Sześciomiesięczne doradztwo, powiedział Lewicki. Koszty bierzemy na siebie. Reszta zależy od ciebie. Aleksandra spojrzała na teczkę. Dotknęła palcami zimnego metalu stołu. Za oknem Bonanza była już gotowa do lotu. Jej silnik pracował idealnie. Wznoszący się samolot rysował na niebie trasę, nową trasę jej życia. Wzięła pióro do ręki. Tysiące pytań kłębiło się w głowie, ale serce podpowiadało tylko jedną odpowiedź. Podpisała. Długopis stuknął o papier, a w jej sercu otworzyły się drzwi do nowego życia. Andrzej podszedł i podał jej małe, zardzewiałe pudełko. To moje pierwsze narzędzia. Niech towarzyszą ci w nowej podróży. Aleksandra chwyciła je drżącymi dłoniami. Łzy spłynęły po policzkach. Nie zasługuję na to. Zasługujesz, odparł Andrzej stanowczo. W tej chwili zrozumiała, że to nie tylko silniki do niej szeptały. Ludzie również zaczęli słyszeć jej głos.
Patrząc w niebo nad Wrocławiem, na białe smugi samolotów, pomyślała. Być może byłam lekceważana, bo byłam kobietą. Może milczałam przez lata. Ale teraz ten słuch, który wyczuwa śpiew silników, otwiera mi drogę. I szepnęła do siebie. To dopiero początek.